Siema, tu Patryk, super, że jesteście. Dziś nagrywamy <laughs> Brawl Stars. Przepraszam za taką duż- bardzo długą przerwę od Brawl Stars. Nie miałem po prostu czasu nagrywać, więc nie, nie piszcie, że czemu nie nagrywałem, ale możecie pisać. Będę wam odpowiadał na komentarze, odpisywał po prostu. W postaciach prawie się nic nie y, zmieniło. Chyba, chyba, że Nani nie pokazywałem, nie wiem. W tym karnecie to mam siódmy level. I w klubie dołączacie dalej do klubu. O, ktoś dołączył dwa dni temu. I każdy będzie miał awans. Od razu jak ktoś dołączy do klubu. Wiecie? To dołączajcie. Tylko sześć osób może dołączyć. Pierwsze sześć osób dostanie za dowódcę. Ale dla każdego będziemy dawać dla, za dowódcę. W ogóle to mam drugie miejsce, jak wie- chcecie wiedzieć. Kiedyś oni mnie ciągle pobijali, ale ich już przebiłem. Już miałem dziesięć ka, jak chcecie wiedzieć. Dopiero. pięćset pucharów od tej pół przerwy wbiłem. O, już miałem dziesięć tysięcy. To pogramy parę rundek i jak będzie dziesięć minut, to kończymy. To gramy na solówę. Idziemy na te dwie yy, po prawej skrzynkę, a potem na, chyba na górę, jak zdążymy. Heh, Max tu. Kurde, zabije mnie. Kurde. Minus będzie. Ale ile? Minus sześć, kurde. Grać nie umiem, czy co? Zagram Nani. Może to mi się polepszy. Albo Frankiem. Na Powerze. I te dwa na powery mi się zmieniły, jak chcecie wiedzieć od razu. Ile tu? Patrz, patrzcie. Szelka tu jest gdzieś. Tu idzie na tę skrzynkę. O, tam jest nadal. Kurde, ulta ma. Uciekam. Kurde. Kurde. Coś mi już nie idzie w tym brawlu. Już jedenaście puszek chyba odjąłem. Jak, piszcie, ile pucharów dziś odejmę. Kto pierwszy napisze, ile pucharów odejmę, dostaje serduszko w komentarzu. To zagram Nani w takim razie. I w ogóle ulepszę Nani. Dobra, to gramy.
To idziemy na tą skrzynkę, a potem na tamtą. Kurde, kurde, El Primo durny. Jak zawsze. Mi się wtrącę, jak gram na niej. Ale zawsze Primo jest durny, bo widzicie, co się dzieje z nim? I już jeden pokonany. X D. Idziemy dalej. I podajcie na kanał yy, Patryk Janiszek yy, i Roblox Patryk Janiszek. Już niedługo będą wpadać na yy, kanał Roblox Patryk Janiszek. Roblox będzie wpadał, albo Minecraft czasami. To nie wiem. Będzie Minecraft i Roblox. Wpadajcie. Filmy z Brawl Stars na Patry- kanale Patryk Janiszek około będą dwudziestej albo dwudziestej ileś. Tak powiem. Nie wiem. To trochę z wami dziś pogadam, czyli. Ale niedługo będę musiał kończyć. Zobaczę, ile jeszcze czasu, tylko odejdę gdzieś dalej. Jeszcze sześć minut mamy. Moja nagrywarka tylko działa dziesięć minut. Już jedenastą minutę ani sekundy już od razu mnie wywala z tego. To może dziś nazbieramy yy, ten. Yy, ale co, mam jakieś misje? Uuu, dobrze. Wygraj bo i solo od razu. Nie, ból i solo. Ale raczej chyba dziś nie nabijemy tych skrzynek. Dobra, to będziemy dalej grać. Kurde, Leon! Najgorszy to może być! Leon! <laughs> Jeszcze mnie nie widzi. Może nie, nie widkę chyba. Uciekaj stąd, to moja skrzynka. Tak cię widzę, nie uciekaj. Tam poszłeś. Ej, miałeś tu iść ciągle. Dobra, to idziemy na, może na tego El Primo. Z bólem może wygramy. Kurde, jak jeszcze tutaj Leon jest, to raczej przegramy już. Kurde, trochę zrespię serduszek i idę na Leona tego. Ma. Teraz tego El Primo, durnego.
Dobra, teraz go dokańczam. Teraz ulta wjeżdżam. Teraz uciekam. Tylko boję się, że teraz zginę. Teraz trochę się potimuję, bo mogę zginąć. Ten kiełek chyba mnie wykończy do końca. Ale chyba mamy plus jeden czy dwa? Czekajcie. Mamy plus dwa, fajnie chociaż mamy plus dwójkę. Ile jeszcze czasu mamy? cztery min- trzy minuty już prawie. Dobra, to będzie ostatnia gierka. Chyba. Czekajcie. Dwie minuty ma... Trwa mecz? Czekajcie, ile trwa? Dwie minuty trzydzieści, to dziewiąta minuta trzydzieści skończymy mecz, czyli chyba, że szybciej. Oni wygrają albo my. Główkę gdzieś puścił Ticzek. Zabijaj! Frank! Proszę cię! Uff. Pozdrawiam cię. Hill leci siedem siedem siedem. Pozdrawiam cię. Leci siedem siedem siedem. Pozdrawiam cię, znaczy. Przepraszam za pomylenie nazwy, ale tak mi się złożyło. Pozdrawiam cię, Hile Leci siedem siedem siedem. Pozdrawiam. I kto jest ze mną w składzie, też pozdrawiam. Yy, za chwilę na koniec meczu powiem, kto jest ze mną w składzie i pozdrowię wszystkich. Na razie! Kurde, Nańka dobra! Ale wygraliśmy. Pozdrawiam. O U I dwa Chleci siedem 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 Chileci siedem siedem siedem. Przegraną drużynę też pozdrowię. Tomar siedemset pięćdziesiąt trzy. Yy, od nowa. O U I dwa Chileci siedemset siedemdziesiąt siedem Tomar siedemset pięćdziesiąt trzy Tomar siedemset pięćdziesiąt trzy Gogo. Pozdrawiam wszystkich. Ile jeszcze mamy? Ech. To za chwilę będziemy kończyć najwyraźniej. No to na razie, jutro film będzie około dwudziestej pewnie. To szykujcie się. Na razie!